Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Kamień, papier, nożyczki. Trzy, dwa, jeden. Okej, zacznie Blady.
Yo.
Temat dla ciebie to czarna polewka.
Yo.
Chmielix, daj ten beat.
Yo. Yo, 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 yo.
A wy dajcie łapy w górę. Po, po, ło, ło, ło.
Yo, yo. Yo. Yo, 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 yo. Blady się wpierdala i leci tak jak trzeba, bo teraz Barti nawet czarny tu z ciebie polewa. Yo, i kiedy sobie wchodzę tak na kmina, jak Toczek, twoja panna finał dla murzyna. Yo, i kiedy sobie wchodzę, gram to dalej. Blady się wpierdala, pokazuje power, bo kiedy sobie wchodzę, weź to sprawdź. Jest blady, jest czarny, mamy na scenie yin i yang. Yo, i kiedy sobie wchodzę, to mordo, po tej scenie wypierdolę cię stąd do Tokio. Yo, i kiedy sobie wchodzę na kminka, bo przy tobie jestem wielki jak Godzilla, ziom. I kiedy sobie wchodzę, to pięknie, z niego wszyscy dziś mamy polewkę. Yo, i kiedy sobie wchodzę, jestem szczery, z ciebie tu polewa, tu sto pięćdziesiąt cztery, ziom.
Pięć.
I weź to doceń, ewidentnie lecę tam na sto procent, bo kiedy sobie wchodzę, ziomie, leć, bo teraz łapie cię tu stres.
Sześć. Wkurzony pedagog.
Dobra, dobra, hej, ej, ej, ej. Do, dajcie łapy, dajcie łapy. Raz, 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 raz. Faktycznie jesteście jak Ink, jak skumaj to kurwo. Na backstage'u dają sobie porówno. I to jest proste, powiedzieć to trzeba. Dałby jemu, ale go czarny olewa. I to jest tak, wpadam. Mam tą kwestię, wkurzony pedagog rudy opuszcza lekcję. To jest proste, kolego. Ale mam też drugiego, rudego, dobra, padam sobie, tak to gram, odpierdalam dwóch naraz, to to pierdolony klan. To jest proste, jak wpadam tu gnój, Ink jak z uszatą się podzielą na pół, to jest proste. Padam tutaj szmato, tobie się przyda pedagog. I to jest tak, wpadam sobie, tak tu gramy. Byłeś przez niego molestowany. I to jest tak, skumaj ćwoku, ty wyglądasz jak ten ziomek od cztery pory roku.
Pięć. Przejście. Ten sam beat.
Yo, yo. Yo, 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 yo. Mi się przyda tu pedagog, faktycznie daje słowo. Bartiemu po tej walce prędzej się przyda psycholog. Yo, i kiedy sobie wchodzę, tak to zrobię. Ewidentnie mogę być twoim pedagogiem. Wiesz dlaczego? To jest śmieszne. Wielki finalista, nawijam raz do roku i mu daję lekcję. Yo, teraz pięknie. Blady się wpierdala teraz kurwa w wersie. Faktycznie jestem rudy, gram na beat, ale na punchline'ach lepszy ryc niż nic. Yo, kiedy wchodzę Tak nawijam, Blady się wpierdala, ty nawijasz ziom po grzybach.
Pięć.
Ziom, i kiedy sobie wchodzę, mam kminkę, a ty kurwa, ją kręcisz ze szwirkiem.
Sześć,
Dobra, stary, ty mi dajesz lekcję? Ja się nie dziwię, że nauczycielom chcą obniżać pensję. To jest piękne! Zamknij gębę, Kubik, nie jesteś ewenementem. Wyglądasz jak cztery pory roku. Już to mówiłem i jestem kurwa w szoku. Wiosna, lato, jesień, zima, jego matka stara świnia. I tak się rozkminia. Wiadomo, że kiedy wchodzę, no to idę na finał i wiesz, że jak doszło do jego poczęcia, nikt nie ma bladego pojęcia.
pięć. Koniec! <laughs> Zajebiście. Okej, szanowna publiczności, czy w tym starciu lepszy był Blady? Uuu, czy może Barti? Myślę, że tu zdecydowanie więcej miłości. A co na to skład sędziowski? Toczek, AdMa, Ryps. Trzy, dwa, jeden. Okej, Barti przechodzi dalej.